Jak już jesteśmy w tym sharentingu i obejrzeliśmy sobie materiał o Lil Masti, to witam was bardzo serdecznie i teraz zobaczcie, co się dzieje, kiedy rodzicowi odkurwi. Totalnie odpieprzy. To jest historia Sam z iCarly. To jest historia kobiety, która była zmuszana przez swoją matkę do zarabiania pieniędzy od, od małego. Jej matka po prostu wrzuciła swoje własne ambicje na dziecko, ale przeszło to w chorą fantazję. Łapeczka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk Cynk tu był. Jak kradniemy, kradniemy z klasą, proszę Państwa, link w opisie do tego materiału. Kliknij go, włącz, wycisz i oglądaj go razem ze mną. Wysyłam wam też na, na live, więc kliknijcie, włączcie, wyciście. Sprawdźmy, zobaczcie, to, to jest straszna historia, osobiście uważam.
Jennette McCurdy to przez wielu uwielbiana aktorka, która grała między innymi w takich produkcjach jak iCarly czy Sam i Cat. Jednak przez całą karierę była kontrolowana przez mamę, która doprowadziła do wielu zaburzeń swojej córki, a te prawie skończyły się tragicznie. Historia życia Jennette McCurdy jest naprawdę wyjątkowa i przykra, ale zacznijmy wszystko od początku. Wielu z was Jennette zapewne kojarzy
Kto z was oglądał w ogóle iCarly? Ja oglądałem, uwielbiałem iCarly i bardzo lubiałem y, tą Wiktorię. Y, Wiktorię, ta co śpiewała, też mega mi się podobało. Tam w ogóle swoją Ariana Grande występowała.
z produkcji, o których wspomniałem chwilę wcześniej. Ale jak w ogóle ta, powiedzmy sobie szczerze, sześcioletnia dziewczynka znalazła się w świecie Hollywood? W świecie, w którym w sumie to nigdy nie chciała się znaleźć. Jej rodzina była dość spora, nigdy się w niej nie przelewało, mieli oni ogromne problemy finansowe. Jednak prawie wszyscy w tej rodzinie chodzili do pracy, dzięki czemu ledwo bo ledwo, ale jakoś wiązali koniec z końcem. Niestety, na koniec miesiąca często brakowało pieniędzy. A to można było bardzo łatwo zmienić. Wystarczyłoby, żeby mama Jennette, Debra, najzwyczajniej w świecie zatrudniła się na stałe w pracy. Ona za to wolała sobie tylko dorabiać czasem, zachowując się jak uczeń szkoły średniej, który dorabia sobie w wakacje i właśnie w okresie wakacyjnym głównie pracowała jej mama. Poza nim zajmowała się domem i dziećmi, a szczególnie jednym dzieckiem, z którym miała szczególną i bardzo bliską, toksyczną wręcz relację, która na początku
To jest ciekawe, że matka po prostu leniwa pizda, bo tak ją nazwę, i, i nazwę ją ze świadomością, co jej zrobiła temu swojemu dziecku. Więc ona była na tyle leniwa, że sobie pracowała tylko w wakacje, miała w dupie, nie musiała, mogła pracować, ale nie chciało jej się, więc trzeba było zmusić dzieciaka do tego. No coś pięknego.
była szczera, jednak z czasem stała się bardzo interesowna. Bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w rodzinie Jennette miała miejsce tragedia, która całkiem zniszczyła przede wszystkim finanse całej rodziny.
O,
Okazało się, że Debra ma raka piersi. Leczenie było bardzo kosztowne i ta, i ta sytuacja całkowicie zmieniła jej mamę, która jeszcze bardziej miała, przysłowiowo mówiąc, na wszystko wyjebane. Przestała gotować czy sprzątać, a według Jennette zmagała się ona z borderline i była bipolarną osobą. Zdarzały się takie dni, że Debra goniła z nożem swojego męża Marka, nieustannie odmawiając wybrania się na terapię, którą sugerował jej mąż. To wszystko obserwował sąsiad, który wielokrotnie groził, że zadzwoni po służby na wzór opieki społecznej, ale tylko na groźbach się skończyło. I tutaj dopiero zaczynają się wybryki Debry, których będzie jeszcze wiele.
grubo.
Jak wiecie, często niespełnione marzenia rodzice przerzucają na swoje
Czekaj, czy iCarly było na Nickelodeon czy Disney? Na Nickelodeon. To było na Nickelodeon.
W ogóle swoją drogą ten producent, ten grubasek, co uwielbiał stopy, to też się za nią brał tak swoją drogą. Obmacywał ją i tak dalej. Ale też to opowiada o tym.
dzieci i tak było też w tym przypadku. Mama Janet zawsze marzyła o karierze aktorki.
Ja, zna, ja znam tą historię po prostu, więc yy, można sobie pogadać. Ale to jest przykre i warto, żeby to szerzyć z racji tego, że zobaczcie, co może zrobić sharenting. Jak, jak ludziom może odwalić.
Co jej się nie udało, a w dodatku potrzebowali oni pieniędzy i użycie swojego dziecka w celach zarobkowych w momencie, gdy nie mieli oni zbyt wiele pieniędzy, wydawało się dla niej idealnym wyjściem. Dlatego zabrała swoją wtedy sześcioletnią córkę w dwugodzinną podróż do Hollywood, gdzie chodziła z nią od agencji do agencji. Tylko po to, aby jej córka dostała angaż w jakimkolwiek serialu. Tych agencji miała ona zwiedzić co najmniej dziesięć. I mimo tego, że nieustannie je odrzucano, w końcu jedna z nich wręcz zlitowała się nad Debrą i Janet. Zaczęto pchać dziewczynkę do różnych castingów i w końcu dostała się do swojego pierwszego show w Mad T V, gdzie wystąpiła tylko w jednym odcinku. Ale był to dobry początek jej kariery, bo zaledwie rok później grała już w dwóch niszowych produkcjach, co zapewniło nie
Jaka mina typa w ogóle. Kurwa mać, jaka mina typa, abym się zesrał tam będąc z dzieciakiem, jakbym widział takiego typa.
w jednym odcinku. Ale był to dobry początek jej kariery, bo zaledwie rok później grała
Jezu, przecież on patrzy, kurwa, jakby chciał ją zeżreć. Jak jakiś, kurwa, demon.
jej kariery, bo zaledwie rok
No patrzcie na ten wzrok. Jasny gwint. I te oczy, jak mu za nim... Jezu, kurwa, no przepraszam bardzo, ale tu, tu trochę dziwny wzrok na to dziecko.
później grała już w dwóch niszowych produkcjach, co zapewniło niezłą wypłatę, oczywiście dla jej mamy, dzięki czemu ta nie musiała chodzić do pracy.
Jezu.
Te dosłownie załatwiała swojej córce, która z roku na
No. Za, zajebiście, nie? Dzie- dzieciaka wjebałaś do pracy, a ty sobie zgarniasz pieniążki. No bo tak, bo po co pracować?
rok grała coraz częściej, dosłownie utrzymując swoją własną matkę i to już w wieku dziewięciu lat. Jednak to marzenie Debry, dzięki któremu cała rodzina mogła
No, ta mina tego typa jest creepy, no straszna, powiem ci szczerze, taki jak jakiś kurwa demon, tak, kurwa. Jakby chciał zeżreć to dziecko.
spokojnie żyć, było istnym koszmarem Janet, bo gdy w trakcie castingów, w których wymagane było tańczenie, dziewczynka wypadała słabo, przez co nie otrzymywała roli, to mama zapisała ją na zajęcia, na których spędzała prawie dwadzieścia godzin tygodniowo, tylko po to, aby lepiej wypadać w tego typu castingach. Do tego, gdy miała jedenaście lat, nauczyła ją liczyć kalorie, wydzielała jej porcje jedzenia, niczym w więzieniu i ciągle mówiła jej, że waży za dużo. Dlatego
To jest, o to właśnie chodzi, nie? Trzymała, trzymała jo, jej wagę, czajcie to? I teraz się zastanówcie, na naszym polskim podwórku Lil Masti, kiedy dojdzie do takiej sytuacji, że będzie, bo jeżeli dziecko przestanie zarabiać na vlogach, to kiedy dojdzie do takiej sytuacji, że będzie chciała ją przejść gdzieś tam na jakieś różne castingi i też jej nie odjebie, bo ona zarabia teraz na dziecku i tylko na tym dziecku zarabia, bo tak ogólnie to mało kto chce ją oglądać. No ale to dziecko interesuje bardzo często kobiety, na przykład bardzo dużo kobiet chce oglądać inne kobiety z dziećmi i, i jednak jest ta sympatia, lubimy oglądać dzieci zadowolone i tak dalej. Lubimy różne sytuacje, no to patrzcie, co się dzieje.
Potem wariują.
Jej ulubionymi posiłkami były lody bez cukru, sok jabłkowy i niesłodzona herbata. A gdy lekarz zauważył, że dziewczynka waży zdecydowanie za mało i bardzo możliwe, że ma anoreksję, to Debra przyjęła wiadomości do siebie. Przytakiwała, ponoć nawet mówiła, że postara się, aby jej córka przytyła, jeśli faktycznie to szkodzi jej zdrowiu. Ale na słowach się skończyło, bo nadal wydzielała jej porcje, ciągle powtarzała swojej córeczce, że musi być szczupła, jeśli nadal ma żyć jej marzeniem i występować w telewizji. Dlatego kosztem spełnienia swojego marzenia przez własną córkę wprowadziła ją w zaburzenia odżywiania, z którymi ta przez bardzo długi czas nie potrafiła sobie poradzić.
eleven.
Yeah.
My uh, my mom actually had a history with uh, eating disorders. She had been hospitalized for anorexia a few times, and she had introduced me to anorexia um, because she thought it would uh, help me play younger roles for acting.
Oh, wow.
Right.
So she thought if I stayed smaller, it would be effective.
And and
Wow.
and
Do tego Debra miała paranoję na punkcie piersi i od szóstego roku brała kąpiel ze swoimi dziećmi, gdzie badała im miejsca intymne, sprawdzając,
Je, jebnięta, nie? To już, to już, to już jest jakaś psychoza.
czy nie mają one żadnych guzów. Przestała to robić Janet, gdy ta miała aż siedemnaście lat. Jak sama mówi, w tym czasie czuła się, nazwijmy to, niezręcznie.
Continued until you were seventeen.
Yeah.
And you describe in the book that you felt violated.
Yes. I absolutely felt violated, and eventually accepting that was the most, I think, integral piece to my own healing and recovery.
W międzyczasie, gdy nastolatce zaczęły rosnąć piersi, to ta bała się, że wyrósł jej guz i zaczęła panikować. To chyba najlepiej obrazuje, co robiła z nią jej mama. Bała się jej w jakikolwiek sposób sprzeciwiać, bo ta szantażowała ją swoją chorobą. Planowała całe życie swojej córki dookoła jej pracy. To ona decydowała na castingi, do jakich ról pójdzie jej córka, jak ją ubierze i przed przesłuchaniem w domu godzinami trenowała z Janet, aby ta otrzymała wybraną wcześniej przez Debrę rolę. Trzeba przyznać, że jest to
Ale ja się zastanawiam, jedno mnie tylko zastanawia. W całej tej jej historii, jaka matka była straszna, co ona jej nie robiła. Okej, okay. Jebnięta. Współczuję, naprawdę strasznie współczuję. Wampir, no. Co robił ojciec? To jest moje pytanie. Dlaczego, jakim prawem pozwalasz tak traktować własną córkę? Jakim cudem do jasnej anielki twoja córa jest wygłodzana? Gdzie ty kurwa jesteś, się pytam, bo, bo to mnie zastanawia. Gdzie jest ojciec? Aż tak wysrane miałeś na to dziecko?
chore, a życie młodej aktorki wyglądało mniej więcej tak. Praca, dom, praca, dom, dom, praca. Bo nie chodziła do normalnej szkoły. W sumie nigdy nawet do niej nie poszła, już od początku była na nauczaniu domowym i każde zajęcia miała ze swoją wtedy jeszcze ulubioną nauczycielką. Z czasem kariera Janet nabierała rozpędu, a przełomową dla jej kariery była rola w Zoey sto jeden, gdzie zagrała dziewczynę, która dosłownie miała wszystko w dupie. Jej epizodyczny występ zapadł w pamięci Dana Schneidera, który pomógł zdobyć Janet główną rolę w serialu iCarly, a w nim wielokrotnie możemy zauważyć, jak jest ona całkowitą przeciwnością siebie. Dyrektor Dan Schneider doskonale wiedział o jej zaburzeniach odżywiania. Mimo to w roli Sam wielokrotnie mogliśmy widzieć ją jedzącą niezdrowe rzeczy wręcz garściami. Rola, która miała być spełnieniem marzeń, szczególnie jej mamy, okazała się dla samej Janet prawdziwym piekłem.
Mimo że była ona uwielbiana przez fanów serialu, to sama nienawidziła swojej roli. Nienawidziła tego, jak była traktowana na planie, tak jak w tym przypadku, gdy Dan Schneider kazał uciąć z jej wypłaty sto dolarów, doskonale wiedząc, że dziewczyna utrzymuje swoją rodzinę.
Laughing at the director. Show some respect, Jeanette. Respect. No smiling. If you smile, if you, all right. Take a hundred dollars off her check.
Do tego ta rola w serialu była dość mocno powiązana z jej życiem prywatnym. Nie dość, że Dan napisał dla niej postać dziewczyny, która zmaga się z zaburzeniami odżywiania, to w dodatku nie utrzymuje kontaktu z matką alkoholiczką. Warto przypomnieć, że był to serial kierowany dla dzieci i nastolatków. Między innymi przez to, mimo tych wszystkich sukcesów, nie bardzo chciała w nim grać. Jednak za tym uśmiechem, który na ekranie widzieliśmy w ponad dziewięćdziesięciu odcinkach, kryło się coś więcej. I teraz chwilę porozmawiamy o Danie Schneiderze,
No, ale ten jebany oblech, tak swoją drogą.
który, jak już mogliście się
A ryj to ma kurwa jak włosy łonowe ta broda wygląda.
o Danie Schneiderze,
Patrzcie, jak on wygląda, no tragedia. Obrzydliwy typ. Jak znasz jeszcze jego charakter, to po prostu zwymiotować można na jego widok.
który, jak już mogliście się dowiedzieć z moich poprzednich materiałów, miał przeogromny fetysz stóp, ale miał też fetysz Janet. Namawiał ją do spożywania alkoholu, łapał ją za udo i nieustannie proponował masaże różnych części ciała. Gdy młoda aktorka powiedziała o tym swojej mamie, ta jednak zafiksowana na popularności i
No oczywiście, widzicie, nawet nie powstrzymała go, bo oczywiście, bo jeszcze bała się, że rolę straci, pieniądze straci. Kurwa jedna.
karierze córki miała gdzieś to, co robił producent, bo zdawała sobie sprawę, jakie konsekwencje może przynieść sprzeciw tak ogromnemu producentowi.
Oh.
Sama Janet nie chciała za bardzo mu się sprzeciwiać, bo nie chciała stwarzać na planie jakichkolwiek problemów.
Straszne to jest.
Ale jakiś czas później nagrała kilka krótkich filmików skierowanych do Dana.
Hey, Dan Schneider. I know you're watching my Vine. Do you like my Vine? Vine. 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 Look what you've done to me.
A gdy dookoła producenta działo się wiele złych rzeczy, to zaoferowano jej trzysta tysięcy dolarów, aby nie wypowiadała się publicznie na temat tego, co działo się w Nickelodeon. Oczywiście odrzuciła tę ofertę. Jednak jeśli miałbym wybrać coś, co Janet zyskała będąc w iCarly, to tak naprawdę swoją pierwszą przyjaciółkę, Mirandę Cosgrove, która później wielokrotnie wspierała Janet,
No ona sama miała swoje problemy, nie? Też grube, kurwa.
a to wsparcie bez złych zdań później jej się przydało, bo życie
A ja ją najbardziej lubiałem, no. To było dziewczynę, ja najbardziej lubiałem. Strasznie mi się podobała.
Wsparcie bez złych zdań później jej się przydało, bo życie Janet już do tej pory było niemalże piekłem. To potem, gdy stwierdzono u jej matki nawrót choroby, wszystko się zmieniło. Janet przeprowadziła się bliżej Hollywood, bo nie miała prawa jazdy i też nie chciała mieszkać pod jednym dachem ze swoją mamą. Ta jednak zaczęła wykorzystywać swoją chorobę, dała swojej córce film na płycie i prosiła, aby razem go obejrzały. Janet, jak to dobra córka, zaprosiła mamę do domu, a ta nie chciała się od niej wyprowadzić i
Pierdolony pasożyt, nie?
dosłownie wprowadziła
Ona po prostu nie chciała jej się pracować, więc ona po prostu żyła za pieniądze własnego dziecka i tyle.
się do swojej dwudziestojednoletniej córki. Było to dla niej niekomfortowe, bo w tym czasie spotykała się z dwanaście lat starszym facetem, którego poznała na planie iCarly. A gdy pojechała z nim w tajemnicy na wakacje na Hawaje i paparazzi zrobili jej zdjęcia, o których dowiedziała się jej mama, to Janet otrzymała takiego es em es a.
Dear Net, I am so disappointed in you. You used to be my perfect little angel, but now you are nothing more than a little, all caps, Up, floozy, all used up. And to think, you wasted it on that hideous ogre of a man. I saw the pictures on a website called T M Z. I saw you rubbing his disgusting hairy stomach. I knew you were lying about Colton. I had told her I was with a friend, Colton. Add that to the list of things you are. Liar, conniving, evil. You look pudgier too. It's clear you're eating your guilt. Thinking of you with his ding-dong inside of you makes me sick. Sick. I raised you better than this. What happened to my good little girl? Where did she go? And who is this monster that has replaced her? You're an ugly monster now. I told your brothers about you, and they all said they disown you just like I do. We want nothing to do with you. Love, Mom. Or should I say Deb, since I am no longer your mother. P S. Send money for a new fridge. Ours broke.
Niezła matka, nie? Ach, niezła matka, po prostu. Zajebista. No i pieniądze, pieniądze i zryta psycha, co robi?
Sprawy w życiu Janet toczyły się naprawdę szybko, a jej mama tym razem już nie wygrała z chorobą i odeszła z tego świata. To teoretycznie był koniec jej problemów, ale całe życie żyła pod dyktando swojej mamy. Nie wiedziała za bardzo, co może teraz ze sobą zrobić i mimo tych pryszniców, gdzie była obmacywana przez mamę i tego nieustannego kontrolowania, to bardzo kochała Debrę. I mimo że zdawała sobie sprawę z tego, że to, co robiła mama, nie było w porządku, to ciężko przechodziła jej śmierć. Wcześniejsza anoreksja zamieniła się w bulimię, a sok jabłkowy w wysokoprocentowy alkohol. Przez to, że przez całe życie robiła to, co kazała jej mama, no to nawet po jej śmierci zastanawiała się, co i jak zrobiłaby Debra. Przez tak wiele lat nigdy nie pomyślała o tym, że jej mama była wręcz katem, a zaczęła sobie to uświadamiać dopiero na terapii, która trwała aż sześć lat.
I couldn't
To jest, wyślij kasę, bo lodówka się zepsuła. No, to jest właśnie to. Jeszcze podobną historię ma Piper Rockelle na Netflix. Oglądałem dokument z, y, Zła Sława, ciemna strona Kate, coś tam. Nie umiem tego przeczytać. Znasz? Nie znam.
initially accept the idea that my mother was abusive toward me, because my whole way of life, my whole way of going through the world, through this lens of my mom
No to słuchaj, dostali, wyobraźcie sobie S M S. Jesteś śmieciem, mam nadzieję, że zginiesz. P S, wyślij mi kasę, bo mi się kurwa lodówka zepsuła. W mordę kopane. To trzeba, ja nie wiem, to, to trzeba mieć tak zrytą banię, że to jest niepojęte.
wants what's best for me, even after she died. I'm nothing without my mom. I can't do anything without my mom. I'm incapable. I'm incompetent. What would mom want? What would mom think? What does mom need? That accepting that she was abusive would have meant reframing my entire life.
Jedną z części terapii Janet było też porzucenie aktorstwa. Czegoś, czego nigdy nie chciała robić, ale była do tego zmuszana przez swoją mamę, za to od dziecka chciała być pisarką i w końcu spełniła swoje marzenie, wydając książkę Cieszę się, że moja matka nie żyje. Jak sama mówiła, bardzo ciężko pisało jej się tą książkę, szczególnie fragmenty, w których opisywała swoje prysznice z bratem, gdzie jej mama do siedemnastego roku życia badała jej miejsca intymne.
To nie są rzeczy, o których pisze się łatwo. Cała książka była dla niej formą terapii, a ta okazała się krajowym sukcesem, bo jej książka przez kilka tygodni była bestsellerem w Stanach Zjednoczonych. Na ten moment Jennette wyszła ze swoich wszystkich uzależnień, w które sama wprowadziła się po odejściu mamy. Porzuciła alkohol i inne używki, a co najważniejsze, pokonała zaburzenia odżywiania, z którymi miała problem tak naprawdę od dziecka. W całej tej drodze pomagała jej też przyjaciółka, którą poznała podczas tworzenia iCarly, Miranda Cosgrove, która była z nią, gdy ta miała problemy z bulimią czy później z alkoholem i mimo własnych problemów, między innymi ze stalkerem, w tych trudnych momentach była blisko swojej przyjaciółki. To okropna historia,
To jest jedyne dobrego z tego wszystkiego, że przyjaciółkę znalazła.
która mimo
Ale właśnie to prowadzi sharenting. I do tego może doprowadzić właśnie do różnych stalkerów, do problemów samych rodziców, bo i na mózg siada.
tragedii, jaką była śmierć matki, można
Dlatego dziecko nie powinno zarabiać, bo w momencie, w którym ty, twoje dziecko zaczyna zarabiać więcej od ciebie, to sobie zdajesz sprawę, nie muszę pracować, muszę wspierać moje dziecko, więc zrezygnujesz z własnej pracy, nie zarabiasz własnych pieniędzy i to dziecko zarabia na ciebie. Role ci się odwracają i ty potem w pewnym momencie zdajesz sobie sprawę, że bez tego dziecka nie jest, jesteś nikim. Więc budujesz sobie własne, własne pieniądze, dosłownie własną karierę na dziecku. To jest straszne i właśnie to robi Lil Masti aktualnie.
powiedzieć, że skończyła się
Bo ona bez swojego dziecka aktualnie to jest kurwa nikim.
happy endem. Jennette wyszła na prostą i wydaje się, że w końcu robi to, na co sama ma ochotę. Co, jak sama mówiła po odejściu Debry, było dla niej ogromną zmianą, która doprowadziła właśnie do wielu uzależnień. Historia Jennette McCurdy to historia dziewczynki i kobiety, która od dziecka była kontrolowana. Została gwiazdą na życzenie własnej matki, żyjąca tylko z nią nie wiedziała, że to, co się dzieje w jej życiu, delikatnie mówiąc, jest niewłaściwe. Na szczęście po wielu zawirowaniach i ciężkich przeżyciach dziewczyna wyszła na prostą i chyba po raz pierwszy żyje w zgodzie ze sobą. I to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, a jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to zapraszam na Patronite'a, dzięki któremu możecie zyskać sporo bonusów. Link
Dziękuję bardzo, miło było ukraść ten materiał.